Jest z nami pan Łukasz Żukowski ze Stowarzyszenia Sztuk Walki Fighter. Panie Łukaszu, proszę nam powiedzieć, czym jest sambo, które promujecie tutaj na waszym stanowisku.
Sambo jest to sztuka samoobrony, bez użycia broni. Posługujemy się rękoma, nogami, tym, co każdy człowiek ma i posiada. Powstaliśmy w roku 90, od lat 90 prowadzimy swoją działalność. W roku 2006 uzyskaliśmy status stowarzyszenia. Od tamtej pory działamy czynnie na terenie Elbląga, a także za granicą. Prowadzimy dużo wyjazdów. Niemcy, Francja, Czechy, Słowacja, Kaliningrad, ogólnie Rosja, Białoruś, Ukraina. Trenujemy osoby w wieku mniej więcej od 14 roku życia wzwyż. Praktycznie każdy może się zgłosić. Treningi prowadzimy 3 razy w tygodniu na godzinę 20, jest poniedziałek, środa, piątek. Nie potrzeba żadnych warunków specjalnych do trenowania. Wystarczy chęć i zapał. Jeżeli ktoś się w tym zakocha, to będzie to robił praktycznie do końca życia już.
Zawody w formule amatorskiej obejmują także kaski, ochraniacze opony, piszczele.